Cześć, z tej strony Metal 007. Dziś nagrywam grę o nazwie Art of War. No gra, nie powiem, po prostu w nią grać, a już mi się podoba. Takie są zasady. Trochę trudno jest tutaj już to przejść. Jak sobie postawić swoich koleżków tutaj. Musiałem nagrać o tym odcinek. No przepraszam, ale muszę się podzielić grą. I tym razem wreszcie nie ma odgłosów od telefonu. Jak się trzęsie oczywiście. Taki nowy tryb odblokowałem. O, ho, ho. A nie, harda to nie. Jak hard to nie, raczej nie. No jak sobie to przejdziemy, to już kończę odcinek, bo jest może trochę tam się pogra. Dłużej, no ale chcę to robić trochę dłuższego, a chcę, żeby był kilka minut. Maksymalnie to 8 minut. A już może jeszcze zapomnę. To ciekawie. Helka, dobra. To też mój taktyka to od pleców, bo oni też łuczników to nie robią od tyłu. A zawsze atakuję od tyłu, żeby łuczników sobie. Zawsze tak robię. Oj, w ogóle stać mnie na nową jednostkę. Dobra, jeszcze coś do bicia. <laughs> Bo tu jak działają baraki. A, okej. Nieważne. Przepraszam bardzo za cięcie, ale no nie wiedziałem, jak go wyjąć. Łuczników. I już wiem jak. Jest opinia przetrzymywuje. I chyba ostatnia walka. I tutaj są z tarczami. Z tego co widzę. Silniejsi są raczej na pewno. Zresztą boży. I co odblokowałem na 1000?
1000. Dobra, kończymy sobie tutaj złote skrzynki. Oni już mają złotych. No, ciekawie. No bo ja muszę skrzynki otwierać, by dostawać te nowe jednostki. O, Iron. A nie boję się, odblokowałem. I ulala, mamy większe. Postawić, mam nadzieję, że... No dobra, mogę sobie tam stać. Bo dopiero teraz zauważyłem, że mają z kuszy albo z łuku. <laughs> Nie wiem. Szczerze mówiąc. Albo że fajnie, dobrze, że mam łuczników przynajmniej. Tak to się da wykrywać, dobra. No dobra. Ej, ale tym razem nie za gemy, tylko za pieniążki. Się skipuję. Otworzyłem sobie właśnie skrzynkę pieniędzmi. Bardzo szybko się dostaje pieniądze. No. Powiem, fajna gra do pogrania sobie na... Chyba jest offline. Jeszcze raz podaję nazwę Art of War. O, <laughs> ślepy jest. Zobaczymy i Iron. Mam Irona. Czyli pan tarcza. To. No. Nie wiem, jak to wygląda, jak chodzi o zdrowie i inne. To mogę zobaczyć na. No do kogo to interesuje. Zobaczę, jak oni mają, bo w sumie sam nie wiem. Tropy. Nie powiem, mało ich jest. Jest 22. O! Ej! O, dziadek ma. Ej, no, oni są nawet lepsi. Jak chodzi o damage, to nie akurat. No ale więcej wytrzymają. Bo ze złotych skrzynek to są bohaterowie, tak? Dojdę do ostatniej skrzynki z wami, bo maksymalnie 8 minut chciałbym zrobić ten odcinek. Do 7 minutek. Ojej. Czy ja jestem w łóżku i sobie leżę na brzuchu, bo to trochę bali.
Zmieniam sobie potem pozycję już. Myślałem, ała, mnie boli. Nie, znowu zmienię pozycji. To widzę, że łucznicy nie chcą mi się trafiać. Sami rozumiem dopiero nowe postaci. Coś. W ogóle 20 postaci, no. Mam na samym początku. Już potem daję. Nie możecie ocenić. Na razie nie będę oceniać. Pyk na plec. A nie w ogóle nie atakuję swoich pleców. Ciekawe. I bohaterowanka, o, od razu. Tak, Hero Box. I wow. On jest akurat jeden. Mogę go przedstawić? Nie mogę. Uuu. Co się stało? Czy on wystawił jakiś... Chyba wydaje. Wystrzel jakiś mocny. Co mi zadaje. Zobaczmy. Nie rozumiem, no ale... Czyli te strzelanie to jest właśnie... <laughs> Nigdy. Ale to no fajne jest. Ej, to mi się podoba. I jak mówiłem, nie będę przedłużać odcinka, bo już trwa 9 minut. Więc ja was żegnam i pa pa! Nie ten guzik.